Witam. Kolejny problem z moją łąką. Może nie tyle problem, co przydałoby się jakieś bardziej smart rozwiązanie. E, zrobiłem przelot kamery tak, po krzywej, tak jak widać, symulującej drona. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Leci sobie kamera do pięciuset klatek. Tak to wygląda, powiedzmy, od początku. Jak Wam pokażę. E, zakręca, widać tutaj płotki. Te płotki są ustawione każdy ręcznie. I pytanie jest, czy jest jakiś smart rozwiązanie, żeby porozstawiać te płotki na nierównym terenie e, i żeby mieć nad tym kontrolę, żeby ułożyć taki slalom. Zaraz Wam pokażę, jak jest na ostatnim slajdzie. Żeby ułożyć te płotki w coś takiego, czyli dwa paski płotków, tu kształt serca, tu w środku będą ławki, no i drzewa porozstawiam naokoło. Czy jest jakiś sposób, żeby te moje płotki porozstawiać jakiś według krzywej? Może ten teren jest nierówny, więc każdy płotek muszę przekręcać i trochę z tym roboty. Zastanawiam się, czy coś jest bardziej e, optymalnego.